Hej widzowie, w tym odcinku będę musiał pogłaskać psa, ale to nie będzie takie proste, bo nie będę mógł robić dużo rzeczy. Ale po każdym killu odblokowywuje mi się jedna rzecz. I mogę niszczyć beczki z osłoną, aby zdobywać H P. Dobra widzowie, lecimy tu. Dobra, mamy dość dobrą broń. Tu dead jeden. Dobra, kolejny typ. Ze skinem plażowej wiedźmy. Dead. Mogę przeładowywać broń, nie? Jest tam dwóch typa. Dead. Dobra. Tu sobie kupię soczki, tego nie będziecie widzieć, a tutaj kupię klona. Widzowie, mam typa. Nie wiem, czy widzicie, ale tam, tam był. Mówiłem? Balenciaga. Dead. Mogę robić wszystko. Tam jest typ. Nie mogę budować. Nie, mogę budować. O, mam typa. Mam. Teraz tylko pogłaskać psa. I nie myślcie sobie, że to była pierwsza próba. Zawsze się kończyło tak albo tak. Więc prosiłbym was bardzo o suba, lajka, dzwoneczek i napisanie komentarza o treści żółwik, a przypnę wam serduszko.